No tu nie palę teraz, przez zimę węglem. O ile to można nazwać węglem, no bo to ani koło węgla nie stało, nie? No, no.
To ile byś musiał zbierać na tonę węgla?
No w tej chwili no to bym nie nazbierał, bo to jest siedemset razy dziesięć, no siedem tysięcy, no. trzy i pół tysiąca, no to, to praktycznie cały rok bym musiał zbierać, nie, ale nie bez opłat. Wszystko w Chinach produkowane, dokumentacja w Chinach, chińskie strony zablokowane, no i nie ma skąd wziąć jakiejkolwiek dokumentacji.
Mhm, mhm.
A na polskich serwerach tylko masz samych filozofów. I teraz stawiam tutaj, powiedzmy, turbinę, koło, koło młyńskie, nie? Rzeka płynie, koło się obraca, nie? No i równie dobrze nic nie stoi na przeszkodzie, jakbym wykorzystał tą rzekę, nie? Która tu i tak sobie płynie przez te koło młyńskie i postawił przed nim jeszcze jedno koło młyńskie, nie? I wtedy mi pracują obydwa koła młyńskie i rzece nic nie przeszkadza. Rzeka sobie płynie dalej, ja mogę postawić następne koło młyńskie, następne i wszystkie będą pracować, nie? No, innowacją tu jest, że nie ma e, czujnika temperatury i całego układu, nie? Elektronicznie jest badane, jaki prąd pobiera i do tego jest układ ten, oblicza sobie, jak, jak, jaki prąd podawać tranzystorom i no, w jakim punkcie mają pracować, nie? No i to można ze wzoru obliczyć, nie? No i to, to jest mniej więcej, powiedzmy, dopasowane przypadkowo do, do tego, co, co nadają D V B C. Ci wszyscy, co siedzą przy tych komputerach, no jeść muszą, nie? Ktoś musi im dać jeść.